Siemanko wszystkim, ja jestem Bartek, a dzisiaj kolejny odcinek z sąsiadów z Woli Brudnowskiej. Jest dzisiaj ze mną mój kolega Dominik. Przywitaj się.
Siema.
No, także dzisiaj stoimy przed jego wyremontowaną już dziewięćset dwa. I co sąsiad, fajny remoncik zrobiłeś.
No. Miała być ogólnie robiona dziewięćset dwanaście, bo była wcześniej robiona dziewięćset dwanaście, ale stwierdziliśmy, że robimy z tego dziewięćset dwa.
Ładny ko... O. Zmniejszyłeś moc.
Gruby dach, gruby dach, halogeny na dachu, ośka, no i wszystko, no i co tu dużo mówić no przy tym ciągniku. Teraz będzie, myślę, trochę Pronara się odciąży, Zeto, Zetora, myślę, na, myślę napęd, na, zrobi się remont Zetora i teraz myślę będzie elegancko na wiosnę robotę robiła w polu.
Odpal tu, pokażemy widzom, jak działa twoja po remoncie dziewięćset dwa.
Ale w sumie niech pochodzi chwilę tam na wolnych obrotach, niech se pochodzi.
No ładnie, ładnie. Też już możesz zgasić. Tam już.
Mogę światło pokazać, jak, mogę nawet światła pokazać, jak działają.
No. Też widzowie, no niestety.
Lewy kierunek, prawy,
Niestety widzowie, dawno nie było odcinka. O, ciężko, cie, ciężko mi to mówić.
awaryjne.
Z bólem. Ale niestety z trzydziestką już były problemy. Już się ciągle psuła. I niestety no musiałem ją sprzedać, no. Ciężko mi się to aż mówi. Ale sąsiad tam gdzieś widział koło naszych pól, że jakiś gościu ponoć sprzedaje teraz ciągniki. I
Maszyny sprzedaje, tam ciągniki głównie sprzedaje sama, tam chyba jakieś maszyny też będą, ale nie wiem jeszcze, nie gadałem z nim ogólnie.
no i tam może jakiś Neptun będzie dla jego i dla mnie. Albo coś. Także no.
Ja powiedziałem, że jak, jak będziemy chcieli jakieś maszyny szukać, to powiedział, że nam ogarnie jakieś mm, tam maszyny.
No. Także dzisiaj już niestety żniwa kończyliśmy. Niestety bez kamer, bo to wiecie, czasu nie było, trzeba robić ciągle. I dzisiaj już za, ostatnio już u Dominika zrobiliśmy kukurydzę na kiszonkę. Tam czekaj, podlecę do ciebie pokazać. No i dzisiaj u mnie zaczyna, już u mnie, nie? Będziemy zaczynać, co nie?
Hmm.
Tam już masz maszyny już przygotowane.
Hmm.
Ale ziemniaki ci ładnie rosną już.
Ziemniak? Jaki, no.
Jezus Maria!
Marian, coś ty zrobił. O, tu.
Czekaj, zaraz weźmiemy Zetorka, to się garnie się to zaraz.
Tu rękami zaraz przeciągniemy. Nie marnuj paliwa. Tu patrzcie widzowie, no ponad opony nasypane kukurydzy. Delikatne lagi mogą dzisiaj być, ale sorry, ale po prostu dużo rzeczy do roboty było i dużo modów też teraz dodaliśmy. Weź sąsiad tam popchaj z tyłu.
Czekaj.
Czekaj, bo ty żeś tu klina nie zebrał, czekaj. Ach, dobra. Dobra, jeszcze trochę. O, dobra. Tyle starczy. Dobra, to widzowie, lecimy na pole. Uuu, także no. Trzeba jakiś ciągnik zamiast sześćdziesiątki. Znaczy nie sześćdziesiątki, tylko trzydziestki. Pomyliło mi się ogarnąć.
Coś poszuka, posiedzi, posiedzi się na O L X-ach, się coś znajdzie w dobrych pieniądzach.
No. Też belki za niedługo trzeba zmieniać, zbierać.
Siuntkę się, jakąś siuntkę się kupi albo coś się kupi zamiast tej trzydziestki i będzie elegancko.
No ja właśnie na pięćdziesiątkę piątkę się patrzyłem, taka fajna była na O L X-ie tutaj w okolicy. O tu patrzcie widzowie, była gruba akcja.
Pięćdziesiątki piątki na małych pieniądzach chodzą, pięćdziesiątki piątki tak ogólnie zauważyłem.
No tak sześćdziesiąt tysięcy, coś takiego, nie?
Najtańsze chyba ciągniki na O L X-ie jakie są, nie? Bo one tam w małych pieniądzach chodzą i tam dużo, dużo ogłoszeń jest.
A gdzie ty jesteś? A ty już, ty już w ciągniku jesteś. Chłopie, ty jakimś sprintem leciałeś. Także widzowie, dzisiaj akcja kukurydza moim Forschmidtem i moim Ursusem. Też planuję go, planuję go remontować, jakieś kolorki do niego dodać. Takie żywe. Bo to takie pegierowskie kolory, nie? Czekajcie, by tu do niego wejść.
I wiesz, trzeba patrzeć rozsądnie w pieniądzach remonty, nie? Bo remonty to nie są tanie rzeczy, nie? I tempomat, tempomat za ile mam zrobić?
Pierwszy przejazd. Weź cofnij delikatnie. Dobra, stój. Dobra, i odjedź. I se do mnie do kabiny wsiądziesz, bo tu są... A, zjechałeś mi już kukurydzę. Bo tu sąsiadowi jeździć po kukurydzy to tak średnio trochę. Czekaj, zobaczymy, czy to w ogóle da radę podpiąć. Tylko żebyś tam nie spadł.
Teraz.
Podpnij.
Nie, nie spadnę. No, czekaj. Czekaj, bo ja nie tu z tej strony. Wiesz, Do, do przodu trochę. Czekaj, bo tu chyba tego nie podepnę troszeczkę na tym levela. Czekaj, a jakby tak do przodu trochę podjechać i tak odbić, o, bardziej w tą stronę.
Nie.
Dał? Ale za daleko. Ale za daleko.
Spróbuj za mną jechać najwyżej. Opór widzowie włączamy. Co? Na dziesięć. Czekaj, ci podepnę. Czekaj, kable. Ała! Dobra. Obrotówkę sobie trójkę, nie? Ja mam tego... Ja mam tego ciąganego z P G R-u, nie? No to... Ty! Co tak blisko jedziesz?
Czekaj.
Nie, musisz jechać
Czekaj.
Trudno, sąsiadowi się zjedzie kukurydzę. Ja mam tego... Ja, czekaj, jedź. Ja mam tego pacznika ciąganego, ale też do tego szesnaście, dwanaście, dwadzieścia cztery. Szukam teraz jakiejś obrotówki fajnej, szóst, sześcioskibowej albo pięcio.
Szóstkę
No to, ale za dużo będzie na takim gospodarstwie.
Obrotowy.
Tak?
O. Audi miałem wziąć.
Weź ty opór.
Weź tu opór włącz. Bez oporu, gratku.
Żeby, żeby standardowa jest tylko do mojej.
No dobra, no ale ona nie jest aż taka odnowiona, nie? Twoja przecież była spalona, jak ją kupiłeś praktycznie, nie? Bo ona po jakimś tam wypadku była. Dobrze, że ty masz tego kolegę mechanika, nie?
Do niego też ładował.
Kurde, staram się zobaczyć trochę za kukurydzę, bo mi zjeżdżasz.
Jeśli chodzi o Pronara, Dobra,
Tak? Nie no, kup sobie jakiegoś. Kurde, no nie wiem, coś tam szczerze, czekaj. Szybko wejdę tempomat.
kolejnego Ursusa to, Urs, Ursusa to ja nie chcę na gospodarstwo.
Nie wiem, może jakiś ten, czekaj, szukam, szukam. M T Z jaki może z tych dużych takich sto dwa albo coś.
O, M T Z. No bo dobra, na, na razie, na, na razie nie myślę o nowym ciągniku.
O! Albo może Proximę kiedyś.
Co ode mnie kupisz?
Dobra, dobra. Na jedną stronę, to na razie
To niech będzie. Szczerze, najgorzej
I to jest zrobić to pierwsze kółko. Bo musisz sąsiadom pozjeżdżać w plony, bo nie masz inaczej jak, nie? Szczerze ci powiem, że ja dwa przejazdy i już mam skończone. Znaczy nie, że skończone, tylko cztery przejazdy może i już koniec, nie? Ile masz procent? Tak na oko?
to liczby, a
Myśl, ile ci się jeszcze zmieści.
Dobra, ja cię nie będę miał. Dobra, teraz, teraz!
ty czekaj, będzie
Nie, do jakiejś Barbary na razie pole. To nie znam. Ty, no tak szczerze, dwa przejazdy i ja już mam gotowe, nie? Ja za dużo tej kiszonki nie będę miał, chyba nawet mniej od ciebie. Jak myślisz? Czekaj, to ja teraz wrócę się. Czekaj, bo ja teraz muszę do przodu podjechać. Kucnij sobie tutaj.
Jaka zielona ta kukurydza.
No bo taka ma być, nie? Na kiszonkę. Profesjonalna, widzowie. Jakby teraz muszę kamerkę ustawić. O, dobra. Jedź. Może jedź bliżej mnie.
Musiał ja i tam chałupa jakaś stoi, to wiesz, że to będzie ciąży pod górę, więc...
No tak, bo tam ten gdzieś tam mieszka, nie? Rysiu chyba tam mieszka, nie? Już chyba pełno masz, nie? Czekaj, bo ja tu gdzieś widziałem, ale to na nowości. W nowości.
A trójka w sumie lepsza za osiem pięćset albo za Overum kupię. Overum to są dobre pługi.
Ale to nie są obrotowe. Nie, ja ci bym ci polecał tą obrotówkę, bo mój kolega ma trójkę Overuma i ledwo co dziewięćset cztery z tym idzie. No.
Miał tego. On ma New Hollanda piątkę, jakoś Overum ma czwórkę, nie? I pod górę mówił, że mu ledwo co idzie z tym pługiem, nie?
Dobra. Czekaj, stój, jeszcze chcę wejść, o ile mogę.
Tam tymi, czekaj, tam z tymi krzakami jakoś przebudujemy krzaki. No nie, kurwa, się zaraz jebie tutaj. Serio, ktoś to, ktoś to był naprawdę inteligentny, nie?
Czekajcie widzowie, ja niestety muszę tak się szybko tepnąć. Niestety, no takie to życie. O, delikatny lag może być.
Więc się będzie... Ja w sumie w tym sezonie, w tym sezonie to ja już w sumie nawet nie mam co orać w sumie, więc... Chyba, że może tu w okolicy może ktoś się znajdzie, jakiś ktoś, kto będzie likwidował gospodarkę i by miał jakieś pole do oddania. Coś kupię, kawałek
No. Sobie trochę od Dominika wziąłem kiszonki, bo już mi się nie mieściła do silosa. Więc o troszkę więcej mamy. W ogóle szukamy też osoby na y, sąsiada, na serię. Więc jak chcecie, to
Ich się zgłaszają ciągle, a ich nie ma ciągle.
no, więc jak macie dobrą aktywność, to ja wam przypnę.
Podeślemy bez problemu, no to wymogi to tam jest granie, dostosowanie się do warunków serwera. I po pierwsze realne granie też, bo my tu gramy realnie na tej serii, nie?
To już
Dam wam link do mojego Discorda w opisie. Także chętnie mogę,
Też moją osobę, ja od tego nie jestem jakby to.
że jak wjeżdżasz. Bardziej się staraj środkiem wjeżdżać,
Dać.
cztery albo pięć.
żeby na dwa razy przejechać. Dobra, to nic. O kurde, delikatne lagi. Postaram się widzowie to naprawić, ale no niestety nie z... Nie wiem, czy da rady, bo to jednak dużo modów mamy na tym serwerze i... No dobra, i przejedź teraz drugi raz. Zatrzymaj. Stój! I przejedź drugi raz. W ogóle beka, nie? Widzowie, patrzcie. To pole pier- jako pierwsze wsiałem. Patrzcie. No jeszcze jest zielone, nie? Więc nie wiem, czy sobie nie wezmę po prostu...
Może na jesień, może na jesień.
Może na jesień, no a ja, ale jak nie, to wezmę samaszkę pod Ursusa i wykorzę to na zielono. To się kiszonka z tego zrobi.
No w sumie, w sumie nie głupi pomysł, żeby robić sobie tą kiszonkę do zboża.
No.
To z tej łąki to jest tyle co nic właściwie. To moje...
Wysyp to już... Wysyp to najwyżej na górkę i tyle, bo już dwadzieścia minut odcinka prawie, a chciałbym skończyć całą tą akcję kukurydzę. No prawie byś mi szybę rozbił, no. Byś odkopywał. Ty, co ty robisz, chłopie?
No jeden to trzeba wysypać i zaraz wezmę, kurde, pronara, kurde, pole i się to rozgarnie.
Dobra, chłopie, już tak to przejadę parę razy i już będzie kupka zrobiona. Dobra, jedź na po... Jedź na pole już.
Do skoszenia tam raptem kilka przejazdów zostało i będzie po sprawie.
Szybciej ja tu myślę.
Się ogólnie same remonty teraz szykują.
Ej, czekaj, stój! Weźmiemy, yy, wracaj tu. Weźmiemy autosankę, podpniemy. Żeby na raz już to wziąć. To ja pod yy, ten. Pod Forschmidta wezmę i to potem. Ja ci tam podjadę. Najwyżej się pod Forschmidta potem na tył podczepi i się na raz to zwiezie, żeby nie było trzeba jeździć tysiąc razy. Masz tu zaczep z tyłu?
Moja gospa, kurde, to ma taki sypany jakby co.
No, nie masz zaczepu z tyłu, nie? Kurde, to nierealnie trochę, ale musisz najpierw podpiąć autosankę. No tu chyba będziemy musieli się trochę super siłą podeprzeć. No cofaj, cofaj, cofaj. Ole lak. Czekaj, ja tu siłką trochę pode- podbiorę. No cofaj. Widzowie, no widzicie, no. Czasami tak trzeba, no niestety stój. Czasami tak trzeba, no i nic nie zrobimy z tym. Czekaj, ja muszę wyjść i wyjść z silnika, żeby podczepić. Kurde, no nie gadaj, że tego nie podczepimy. Ja.
Dobra, bierz autosankę, bo autosanka wszystko wejdzie, tylko to
Chyba że tą przyczepę z wyjką podpniemy do, do tyłu.
Nie, dobra, bierzemy autosankę i tyle.
Ta? To wiem, podepniesz mi autosankę, a ty pojedziesz po rozrzutnik.
Jak na autosankę wszystko wejdzie, to to jest bez sensu.
Nie wejdzie, mówię ci.
Jak, jak na, jak na, auto, jak na autosankę ile wchodzi?
Sprawdzę nawet ciekawość. Na autosankę piętnaście tysięcy pięćset, a na rozrzutnik piętnaście tysięcy. No to pięćset litrów.
Jedziesz tam. O, jedziesz. To jest nowoczesna, widzowie. Nowoczesny silos, silos kombajn. Forszmita, kurde. Tu <laughs> zbiornik mamy w przyczepy jeździć. Potem przetnij się przez tą kukurydzę i tak mam jej mało. Słyszysz? Przejdź przez kukurydzę. <laughs> Jezus Maria. Ty pijany chyba, sąsiad je, je, jesteś. To na lewo i prawo jeździsz. No, pewnie. Dobra, i jedź po rozrzutnik.
Chociaż nie, dobra. Weź stań tutaj na to.
Skoszone i wsiadaj na... Wsiadaj do kombajnu. Stoisz? Trzymasz się?
Się trzyma.
No a te kaczki kwaczą i kwaczą z tymi żabami, a weź to.
Jednak y, forsznica dobra się. A wiadomo, przydała, przydałby się albo coś, ale...
No Jaguar to taki mały, nie?
Ale w sumie na, na taką w sumie ilość kukurydzy, co my siejemy, czyli hektar niecału, no to trzeba opłacić.
To jest mało. To nie trzeba.
Ale wiesz, lepsze to niż ten orkan samojezdny, nie? Co miałem go pierwszego. O Jezus Maria! Sorry widzowie, ale musimy sobie trochę to pomóc. To pomóc mi tu.
Nie dało się nim jakby robić, nie? Wziął się, mówił, Poszperał na necie, znalazł tam za małe pieniądze używanego, używaną forśnickę. Mówi, że jednak forśnicka lepsza, bo mówi, że też nie roboty, komfortu, nie.
No, po wszystkim. Ty no chyba siedemnaście procent ma. To myślę, że chyba przyjadę, nie? Na raz. Ale tu będzie oporowa akcja orka, nie? Słyszysz? Chłopie, jak tu się gnój, gnój rozwali i do tego, kurde, wlecimy na dwa zestawy, czy tam na trzy, w orkę. Chłopy, to będzie opór. Wiesz co, już chyba nie, już nie przedłużam chyba odcinka, bo już pół godziny prawie. Więc widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Do następnego. Nara.